Piękny malarz. To jest malarz, który stworzył najdroższe obrazy na świecie. Takie jak Mario Bros. Kupmy go. Kupmy ten e, obraz za dwadzieścia robuxów. Tak, w dzisiejszym odcinku możemy kupować obrazy i je robić. Tak, sprzedawać za prawdziwe robuxy. I teraz właśnie kupiłem i on zarobił dwadzieścia robuxów. I kupię jego kolejny obraz, który kosztuje dziesięć robuxów. Dobra, boom, kupione. I teraz kupimy jeszcze trzeci jego obraz. Wykupujemy mu całą galerię. I to trafia do mojego jakby ekwipunku. Już zobaczcie, ile mam obrazów. Tyle obrazów kup- kupiłem. Wow, to jest dopiero... <laughs> To jest dopiero obraz. Tysiąc robuxów! Ej, w sumie to wygląda kozacko. Dobra, kupuję go. Wesprę artystę. Trzeba wspierać artystów, pamiętajcie o tym, widzowie. Dobra, wysłałem mu za tysiąc robuxów ar arbuz, tak, arbuza mu wysłałem. Ja tak serio to kupiliśmy właśnie ten obraz za masę robuxów. Ja cię kręcę. I to jest warte tysiąc dwa robuxy. Dobra, widzowie, teraz czas stworzyć obraz własny. Czyli jak najbardziej tutaj siądziemy i zaczniemy rysować e, obraz. Zobaczymy, czy ktoś go od nas kupi. Ja narysuję siebie, ale w formie E X E. Dobra, zacznijmy. Tutaj mamy takie coś do rysowania. Simon, ty też rysujesz swój obraz?
E, Ależ oczywiście.
No to patrzcie, ja zrobię takiego, o tutaj ciało, tutaj, okej. Teraz tutaj re, ręki, teraz tutaj ręki. O, idealnie, dobra. I teraz należy narysować moją twarz, czyli smile face. Okej, smile face, let's go. Eś, eś, eś. Wow, pięknie. <laughs> Tutaj to zarysujemy sobie. Ej, to jest stary Fairout, tak jak kiedyś wyglądałem.
A, to już nie stary rower Fairouta.
A, dobrze, że nie stary rower, jasne. To jest przecież arcydzieło, to jest, dobra, gotowe. Fairout wokół mgnienia, tak nazywam ten obraz. Teraz zmieńmy tylko frame na taki, o.
Jezu, ale piękny obraz, nagrywam, y, nazywam go, y, nie wiem, Simon Faku Brzmienia.
Wow. <laughs> Fairout w hashtagach. Dobra, mój obraz jest skończony. Teraz może go wrzucić tutaj. Okej, więc cena tej, tego obrazu to będzie skromne <laughs> dwa tysiące Robux, co jest? E, Simon, dzień dobry. To jest sztuka.
Y, Dzień dobry, dzień dobry.
Proszę zobaczyć, to jest Fairout wokół mgnienia.
Mmm, bardzo piękny, bardzo mi się podoba.
E, czy chciałby, zechciałby pan kupić ten piękny obraz?
Czy, czy, czy chciałbym kupić ten obraz?
Ten aromatyczny obraz?
No, aromatyczny, mm, bardzo ładnie pachnie, ale trochę drogi jest. E, no dobra, czego się nie robi, to jest arcydzieło, ja na tym zarobię oczywiście.
Tak! Tak! Proszę, tak, panie Simonie! To jest po prostu arcydzieło.
Proszę, kupiłem, kupiłem.
Wow! <laughs> Dostałem dwa tysiące Robux za takie coś. Przecież to jest ohydne. Dobra, Simon, dziękuję ci za zakup tego obrazu. Narysuj się kolejny. Okej, a co ja mogę kupić u ciebie, Simonie? <gasps> Banan! <laughs> Ale piękny, Simon.
Ale pro, proszę podać, ja potem, to, ja, ja potem wszystko wytłumaczę, to jest y, banan empatii.
<laughs>
E, Ten banan przynosi panu same szczęście.
Wow! Wow, niesamowite.
Niech pan zobaczy tutaj.
pięć tysięcy Robux, czy pana nie powaliło coś?
E, Cena się zmienia, wie pan, y, w górę ceny idą robuxy i tak dalej.
Dobrze, kupiłem. Piękny obraz, naprawdę.
No, dziękuję bardzo, że pan co pięćdziesiąt robuxów kupił. Y, a może ten jeszcze chciałby pan, niech pan zobaczy, to jest piękne, wymarzone wakacyjki.
Dobrze, kupię to piękne cudo. A nie mam już miejsca, dobra, to muszę usunąć tą kostkę Rubika za dziesięć Robux ją kupię.
O nie, ej, o, usunąłem przypadek, to przyjdzie pan później.
Dobra, przyjdę. Wow, dostałem jakąś rangę Flex God. O, obraz banana. No co ja wydałem Robux, ale przynajmniej Simon sobie zarobił, artysta zarobił, tak? Nie, a tak serio to <laughs> straciłem pieniądze w tym momencie, naprawdę. Huggy Wuggy, taka postać z Poppy Playtime, takiej gry horrorowej, czyli tutaj robimy tak, o, teraz tak. O, kurczę, to wygląda trochę jak Simon, ale, ale spokojnie, spokojnie, naprawię to. Daję mu teraz ciałko, o. Ej, to będzie Huggy Wuggy w stroju. Nie, dobra, nie będzie nic. <laughs> Po prostu Huggy Wuggy. Okej, teraz trzeba narysować obrys. Obrys tego ha Hagusia. Dobra, eś, eś. O, wow, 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 boy, oh boy. To jest piękne! O tak, jak trochę jak Jeff the Killer wygląda, ale jest spoko. Teraz oczy, zapomniałem, jakie on miał oczy. Wnioskuję, to miał takie oczy, co nie takie zwykłe, straszne. I teraz Huggy Wuggy, <laughs> nie wiem, czy ktoś to w ogóle zauważył w tym filmie, on miał takie coś na, na, na tym, jakby kartkę. Dobra, wszystko jest gotowe, możemy go sprzedawać. Zmieńmy tylko kolor tutaj obramówki na taki... O, taki czarny. Okej, wystawiamy ten piękny obraz piękności. Dobra, wystawiamy t-shirt. Uwaga, dwa tysiące robuxów za Huggy'ego Wuggy'ego. Ten obraz to jest po prostu sztuka. Nie wiem, czy nikt, może nikt w tym nie widzi nic fajnego, ale ja widzę w tym moje dziecko. <laughs> Moje dziecko. Wychowałem dziecko, Simon. Proszę powiedz teraz, co ty narysowałeś, piękny.
Yy, tak, tak, wiesz co, już właśnie kończę, cyk, y, podpiszemy.
Piękną masz kurteczkę damską. Simon, proszę pokaż, co ty mi narysowałeś.
Ale proszę zobaczyć, to jest nowa odmiana, y, nie wiem.
Wow! Wow, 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 to jest gitara. Totalna gitara. Biorę to, biorę to, nieważne ile kosztuje.
A pan bierz, pan bierze to?
Nawet jak dziesięć milionów robuxów to mogę to brać. Uwaga, nie mogę tego kupić, Simon, przykro mi.
Jak nie? Jak to nie?
Nie mogę kliknąć, nie wiem gdzie.
Y, to później, później, a pan co kupił?
E, ja stworzyłem obraz Huggy Wuggy Lisa.
A, tak? Eee, Jezu, ale to jest arcydzieło przepiękne, nie, to też trzeba kupić, tylko, a, wie pan co?
Dziękuję, dziękuję, naprawdę, dziękuję, dziękuję.
E,
Dobra, no to czas na zakup arcydzieł. Pierwsze arcydzieło Simona, tysiąc robuxów. Dziękuję, Simon, za takie piękne arcydzieło, że zrobiłeś tak świetne arcydzieło, naprawdę. Teraz możesz kupić ode mnie Huggy Wuggy'ego.
dobrze, dobrze, tylko ja tutaj wystawię sobie na zapas swoje, muszę się... O, jakie arcydzieło, e, dobrze?
O lol, ty możesz moje sprzedawać. dziesięć korobów, dobra, ja tego nie biorę. Simon, no proszę, zapraszam do zakupu.
E, właśnie jest taki jeden problem, bo pan chyba zepsute to arcydzieło, coś tu popsuło się.
Dobra, wiesz co? Nie, nie zasługujesz na tę sztukę.
A, jak to nie?
Ja sobie go zatrzymam.
Ja chcę go odkupić!
Przepraszam, nie mogę, Simon, idę zrobić nową, gorszą, bo ona była zbyt piękna. Okej, kolejny rysunek, który narysuję, to będzie wielka, wielka kiełbasa. Tak, to będzie to, to będzie to, co chciałem narysować. Dobra, rysujemy o takie coś. O, takie wypełnienie, pięknie. Teraz tu takie coś, tu takie coś. Wiecie, żeby po prostu to wyglądało pięknie. Żeby to takie miało ulepszenia jeszcze. Okej. O, i teraz trzeba narysować mu oko. Oko.
I buź, o, taki cool, on jest cool, takie wiecie, okulary, takie emoji okularów. Niech będzie taka, o, to będzie, wiecie, taki hot... Albo nie, hot dog na krześle. To jest sztuka, to jest piękne. Wymyśliłem to jedząc hot doga na krześle. Dobra, teraz stawiam tutaj to. Wow, wow, to jest, to jest po prostu sztuka, nie? I boom! Ten hot dog jest piękny! Ten hot dog powinien kosztować sześć milionów. Dobra, e, ramka taka, o tak, taki kolor, dobra. Nazwijmy to hot dog Da Vinci. Aha, jedenaście Robux za takie arcydzieło, no nie. No nie, no to każdy musi kupić. O, chomik stworzył obraz, ale fajny. <laughs> Chomiku.
Wiesz, wiesz, zachęcam.
Co, co to ma znaczyć? Co to jest? Czemu to kosztuje trzy?
Nie widzisz tego?
Nie.
Przecież to jest arcydzieło.
<laughs> A może zobaczysz mój, zobacz mój. To jest hot dog na plaży. No.
Co to jest?
No, piękne. No, zobacz.
Proszę cię, zobacz na mój.
Ja to... To jest, to jest obraz, który przekazuje to, co robiłem na plaży, nie rozumiesz?
To jest jakiś...
To jest sztuka.
Ty to minutę rysowałeś. Ja spędziłam przy tym dwie godziny.
No dobra, nie kupię tego, nie kupię tego, S- sorry. Ej, co ty robisz?
Dlaczego?
A ty co robisz? Kupujesz mój? <gasps> Kupiłem mój, jest! Dobra, to ja teraz kupię twój jednak. Proszę bardzo, odwdzię... Trzy tysiące rub... A, a mój portfel. <laughs> Nie, no to wygląda jak... Ale dobra, trzeba się odwdzięczać, tak widzowie. Tu, trzeba się odwdzięczać, dobra. Zobaczmy jakieś jeszcze inne obrazy. O, chyba się nazywa Czerwony coś. O, piękne, piękne, naprawdę. Wzruszyło mnie to, popłakałem się. Dobra, nie, możemy to kupić. Okej, idę narysować kolejny obraz, skoro tak fajnie się schodzą, to idę narysować. Dobra, narysujmy zakaz online daterów. O tak, to będzie, <laughs> to jest to, co chcę narysować. Zakaz randkowania w Roblox. Dajemy, dajemy taką twarz, tak, to jest Slender. To jest Slender z Robloxa, już dalej zapomniałem, jak on wygląda, więc teraz muszę działać na moim instynktach, czyli postawiliśmy takie oczy, dobra. O, wiem, on ma taką buzię, co nie? Macie teraz go na ekranie, o, takie coś. I tak ma, takie wiecie... <laughs> To nie wyjdzie. Dobra, Slender jest gotowy. <laughs> Ohoho! Wyszedł pięknie. Zobaczcie, to jest zakaz Slenderów. To jest najpiękniejsze arcydzieło, jakie wyszło w życiu. Tak się nad tym skupiłem, że po prostu zapomniałem, że to jest takie piękne. Zakaz online datingu, czyli zakaz spotykania się w grach. O tak, jeszcze bardziej to przekreślmy. Nie, no to jest piękne. Dobra. No online dater. O, zakaz online dating. Dobra. E, skończyliśmy go i teraz kupmy mu jakąś super ramkę za sto robuxów. O, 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 <laughs> o! Legendarna jakaś się zrobiła, zobaczmy. Dobra, wystawmy. Uuu, ice. Dobra, to teraz tak, wystawiamy go za dwa robuxy. Wow, to jest piękne. Lol, zobaczcie widzowie. O, nawet ktoś podbiegł, już pierwsze osoby kupują. Ej, zaraz zrobimy robuxy. Ej, zaraz zrobimy dużo siana. Ej, dobra, zanim na- zachęcimy innych do kupna mojego obrazu, kupmy to piękno cudo. Zobaczcie, ktoś tu ma talent, naprawdę, trzeba go wesprzeć. Trzeba mu dać sto dziesięć robuxów, proszę bardzo. Wow, mamy to. <laughs> To jest po prostu piękne. Lemon Faceman. Wow, napiszę mu. Wow, ale epickie.
No dobra, no to zobaczcie, jakie to jest piękne. <laughs> Ja no żartuję, to jest okropne. Ale wesprzyjmy tę osobę, po prostu niech ktoś sobie ktoś zarobi robuxy. Proszę bardzo, trzeba wspierać. I mamy za to Lemon Face. Wow, wow. <laughs> O, dobra widzowie, nikt nie chce ku...
Fairout, Fairout!
O, chomik!
Chodź zobacz, narysowałam cię, narysowałam cię.
Ej, dobra, chomik, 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 chodź, chodź, chodź. <laughs> Kupisz mój obraz Slendera za dwa robuxy?
Co? Co to jest? No dobra, no.
Slender, zakaz, zakaz online datingu. Ijo, ijo, ijo. Dobra, proszę, kup.
Trzeba wspierać młodych twórców.
O, dziękuję, dziękuję za dwa robuxy.
Proszę bardzo.
Yes! Dobra, a co teraz ty masz? Wow.
Patrz, narysowałam cię.
Wow, fajnie rysujesz.
<laughs>
Tak, super, wygląda jak ja jeden do jeden. I sto robuxów za... Co? Nie, no dobra, fajny, fajny. Tak, wspieramy młodych twórców, ładnie.
No ty, jeden do jednego.
Mega, super, mega, tak. Ej, dobra, widzowie, mi się to nie podobało, ale jej tego nie powiem.
Dziękuję.
E, tak, super, super. No, ja może się przeniosę ze stanowiskiem tam daleko, żebyś już nie... Żebyś, no. Okej, widzowie, zanim narysujemy kolejny obrazek, ktoś mnie prosi, żebym poszedł do tego stanowiska. No dobrze. O! SpongeBob, jak to kozacko jest narysowane. SpongeBob cały w czerwonym czymś, nie wiem czym, ale, ale nie chcę wiedzieć. Dobra, kupuję to, to jest kozak, ale to, to już średnie. Dobra, zobaczmy dalej, co tu mamy. Wow, ktoś mnie narysował Fairout tysiąc Robux. O lol, to ona mi narysowała. Super, ej, dobra, tutaj trzeba wspierać jak, jak najbardziej. Jeżeli ktoś mi rysuje, rysuje, to trzeba. Dobra, muszę usunąć coś. Usunę tego banana za pięć tysięcy Robux, bo ja tego nawet nie chciałem. Dobra, e, no to uwaga, bierzemy to. Fairouta, kozak to jest, naprawdę. Osoba, która to rysowała, to pozdrawiam mega. Dobra, e, jo, mamy Fairouta w ekwipunku. Dobra, widzowie, teraz czas narysować. Narysujmy teraz wzruszający, łapiący, chwytający za serce obraz mamy z dzieckiem. To będzie takie słodkie, oni będą, oni będą tacy, wiecie, że biedni wszyscy. I w ogóle, dobra, bierzemy tak, co nie? Musimy tutaj zrobić jak najbardziej biedne ciuchy. Okej, obraz powoli zaczyna wyglądać, już wiecie, po środku jest dziecko. Jest to bardzo wzruszający i chwytający za serce obraz, trzeba go naprawdę, naprawdę świetnie narysować. Dobra, chomiku, chomiku, jak zobaczysz mój obraz, to powiesz, że jest piękny, naprawdę. Dobra, robimy tak. O, i tutaj dziecko piękną twarz ma. No nie, no to jest piękne, widzowie, musicie przyznać, to jest po prostu przepiękne. Dobra, i teraz stawiamy to. O, o, o. No nie, to jest, to jest cudo, to jest cudo niczym Leonardo da Vinci. Dobra, nazwijmy to mama z dzieckiem. Uwaga, dajemy to. Dobra, wystawiamy za osiemnaście robuxów. <laughs> Wow, to jest tak wzruszające. Ej, chomiku, chomiku, zobacz. Chcesz kupić?
Co?
Chcesz to kupić? Wzruszający obraz.
Co jest?
<laughs> Znaczy, to jest wzruszające, nie śmiej się.
Co?
Kupisz, proszę.
No, no, nie wiem, no, no dobra.
Jest! Dobra! Sprzedaliśmy wszystkie obrazy. Widzowie, dziękuję wam za oglądanie. Pamiętajcie, żeby pomagać innym i tutaj możecie coś dać, jak chcecie. No i co? Kończymy siemaneczko, no i bajo jajo.